Jak obiecałem, tak przyjechałem, ale niestety, że nie da rady siąść na tym miejscu, gdzie złapałem tego karpia. Musimy szybko poszukać innej wody. Trochę jest to załamany, bo tu było na pewno zimowisko ryb. Damy radę. Ale tutaj niestety, niestety nie siadamy. Za bardzo wieje.
Przyjechaliśmy na miejsce, gdzie w listopadzie ja łapałem karpie, bo Domin dał taką wodę, że tam nie szło siedzieć, więc zobaczymy. Ale standardowo zapowiadam, że Domin przyjechał ze mną na ryby, więc na pewno nic nie połapiemy. Ale woda osłonięta, lasek tutaj, nie ma fali praktycznie. Siądziemy, żeby siąść i tyle.
Woda się nazywa Chmielna. To jest jedna z malutkich wód zaraz przy drodze jakiejś tam głównej, gdzie jeździliśmy na Koziniec i na Karwinkę. Andrzej ją tu znalazł z wiosny, kiedyś sobie powoli jechał, rok temu, i mówi: Domin, patrz, jakie tam amury pływają. Powaga. Tak wam pokażę, powaga. Takie koło metra pływały tu amury, znaleźliśmy też tu karpie. Tylko wtedy z wiosny zastanawialiśmy się, jak je dorwać. Było tu tyle roślin, że gdziekolwiek by się nie rzuciło, to wchodziło to w rośliny. Andrzej mówi: wiesz co, Domin, uderzę tutaj na jesień, sprawdzę to wodę, ewentualnie wiosna, zanim jeszcze rośliny pójdą do góry. Dlatego go posłuchałem i tu jesteśmy.
O, ja tu na jesień, tak jak Dominik wspomniał, parę karpi połapałem późną jesienią. To był praktycznie grudzień przed samymi świętami. W sumie ich tu złapałem chyba 8 na tej wodzie. Miałem jedno branie, fajnie wędkę mi potargało, ale to było na tyle, amatorka <laughs> jak zwykle. Także no zobaczymy, co się będzie działo. No, na pewno tu dosyć ryby jest, fajne płocie połapałem też.
Domin zawsze mówi: na grunt, na grunt, na grunt. Ach, Andrew, ty tylko spławiki. Tak, popatrzcie. Spławik, spławik, jeszcze raz spławik, ale Domin się zmógł i też dzisiaj na spławiki łapie. Powiedział, zobaczymy, kto jest lepszy. No.
Trzymaj, byku. Będziesz próbował na robale.
Robaczka z kukuryczką.
Dzisiaj to nasza właśnie przynęta robak i kukurydza. I normalnie bez włosa, tylko na haczyk założone. Żadnej kombinacji innej. 4.
Kaj to mieszkasz, to nie kukurydza, to majs się tu godo. Nie wiesz o tym? No, majs.
Andrzej, ktoś ci nasrał na klacie. <laughs> Masz plamę, jakby ci tam się kot sfajdał.
Tak?
No.
Ojej, to zanęta, chłopie, co ty nie znasz.
Zanęty, jak widzicie, niedużo. Ja tylko tak odniosę się do kilku komentarzy. Tak mamy, jak gdzieś tam nęcimy na Wielkim Jeziorze czy na komercji. Co do zanęt, że za dużo sypiemy, że ta woda kwaśnieje, że naprawdę jest dużo takich uwag, ale o jednych i tych samych osób. To nie jest tak jakieś, wiecie, wyszczególnione, że 100 komentarzy, tylko jedna się zdarza. Ja to wytłumaczę może troszeczkę. Na takich małych wodach to nie stosujemy dużo zanęt, bo nie ma sensu, bo mała woda, mniej ryb. Ale jak już jest jezioro, czy staw 100 hektarów, no to już trzeba trochę posypać. Z ciekawostek wam powiem, że na takich mistrzostwach świata, na Balatonie na przykład, jak jadą chłopaki, nawet nasi, w zeszłym roku co była ta afera z trzema haczykami na zestawie, to oni biorą po 800 kilo, nawet do tony biorą towaru. 500 kilo to jest norma. Wyobrażacie sobie, jakby mały rekin wziął na jakieś jezioro duże 500 kilo żarcia i sypał? Przecież to jest karami trzeba sypać.
Ale my spokojnie na takie grubsze zasiadki jak majówka, to tak 30 kilo, nie naraz, bo to jest też wstępne nęcenie. To potem jak już na filmie wygląda, że o ile oni tam nasypali, tak? Nasypali w całości, jak to się policzy, to jest nasypane. Ale jeżeli chodzi o dzienne dawki, to tak wcale dużo nie jest. A jeżeli chodzi o luty, to naprawdę tutaj mam 1,5 kilo zanęty z gliną już. Do tego dorzucimy parę ziaren kukurydzy i to wszystko.
A ja w przeciwieństwie do Dominika nawet tutaj nie mam 700 gramów zanęty. Z tego względu, że ja sobie rzucę tylko i wyłącznie troszkę kukurydzy.
Siedzę tutaj, nie? I tu mamy takie drzewo, że jak wieje, to ono robi tak drrrr. No akurat teraz tego nie usłyszycie, ale tak. I co? One tak zatrąbi, to mi się wydaje, że Andrzej zaciął wędkę i mu z kołowrotka żyłka jedzie tak drrrr. I się tylko patrzę na niego, czy już ściągnie. Mówię, nie, chwilę leżę sobie, siedzę, siedzę. Słyszę zaś drzewo, nie? I zaś na Andrzeja, czy już ściągnie rybę. To takie wrażenie, jakby z kołowrotka uciekała żyłka.
Bo ostatnie co poszedłem do auta, to po herbatę. A zrobiłem sobie dzisiaj specjalną herbatkę z melisą. <laughs> Wiecie czemu? Bo jak Domin wygra, to mnie znowu szlag będzie trafiał. A tak wypiję sobie herbatkę na spokojnie i będzie całkiem spokojnie, że Domin wygrał. Domin, teraz to mi się przypominają Goczałkowice, jak my w tym śniegu siedzieli. Na tym kanale goczałkowickim. Identyko normalnie, tylko że śniegu nie ma. Ale wieje. Na to też biorą podobno. Domin z Andrzejem. <laughs>
Ostatnio jak siedziałem sam na rybach, obiecałem sobie, że już nic nie będę gotował, bo chcę rzucić parę kilo. No ale przy Andrzeju się nie da, nie? Od rana mi wyzwania: Domin, taką kiełbaskę mam dobrą, ugotuję ci nad wodą. Prawie sama robiona, od sąsiada. Musi skosztować, nie? Ja mówię, Andrzej, na diecie jestem. 2 dni i już diety nie ma.
I
Jest ryba.
pan Dominik rybkę ciągnie. Co to jest?
Ryba. Trzymaj na chwilę wędkę, Andrzejku.
Co to jest?
Idę po podbierak.
To jest już moja. Już jest moja.
Dobrze.
Przygotowanie wędkarza do wędkowania.
O, początki są ciężkie. Ale leszczyk ładny jak na taką małą wodę. Popatrzcie.
Trzymaj tę wędkę.
I co? I co? Są tu ryby?
Jest.
Żeby to był kolejny leszcz.
Domin się rozkręcił i na mojej wodzie zaczyna mnie punktować.
Powiem. No przyzwyczaj.
Druga ryba, nawet jednej z wędki jeszcze nie zdążył zarzucić po ostatnim leszczyku.
Przyzwyczaj się do tego, panie kolego.
I następny leszczyk. Proszę bardzo, Domin. Uśmiech. No. <laughs>
Andrzej, kiedyś wspominałeś na filmie, nie? Że będziesz kuchcikiem, niech tak zostanie. <laughs> To był oczywiście żart, taka ironia dla Andrzeja, żeby go zmobilizować, żeby łowił ryby też dzisiaj. Ale ja się rozkręcam, drugi. Och, proszę. Andrzej tak jest w szoku, mówi, gdzie tutaj leszcze? Mówi, na takiej małej wodzie tutaj leszcze miałem, nawet nie wiedział. A ja mu pokazałem, że są. Kolejny. Linek. Albo leszcz. Andrzej. Lin. <laughs> To są jaja tutaj. <laughs> I nawet lina, żebym dostał. Popatrzcie. Mały, bo mały, ale wymiar ma. Linek 27 cm. Nieduży, ale jest. Popatrzcie. Jestem w szoku, bo nigdy w lutym jeszcze lina nie złapałem.
Ta dieta.
I podjecie.
Ta dieta. Ta dieta. Ryby jedzą, Domin je.
Andrzej, ja ci nic nie chcę mówić, ale takie przygody jeszcze z wiosny nie mieliśmy. Znaczy chciałem się poprawić zimy, bo lin numer 2. Aż jestem w szoku, że aż tak mi ładnie dzisiaj idzie. Popatrz.
<laughs> Muszę tu zaznaczyć, że to nie jest żadna komercja. To jest normalna woda związkowa. I linek numer 2 na haczyku od razu do wody. Będą 50, będziemy się z nimi prezentować.
Ja ci powiem tak, złamałeś zasadę. Z Andrzejem na rybach nic nie połapiesz. Co ty na to?
Tylko ja łowię, Andrzej, na razie. <laughs>
Bo ja przygotowuję twoją kiełbasę na dietę.
Ja czekam, aż zjesz i zaczniesz łowić ryby. Andrzej tutaj się szykował do zacięcia. Mówi, że mu pod wodę poszedł. Czekamy, czekamy. Też by się mógł odbić i jakąś rybkę złapać.
Wyłącz kamerę. 5 godzin później.
To co?
<laughs>
Żebyś widział, jak ryba wygląda.
O, tak ryba wygląda.
Trzeci leszcz.
Widzicie? Domin znowu złapał. I znowu się będzie ze mnie nabijał. Domin.
No Andrzeju, co ma więcej powiedzieć? Nabijam się z ciebie. <laughs>
Wiecie, co wam chcę powiedzieć, nie? Nie chcę wam nic mówić, ale jak zwykle. Domin, powiedz to. No powiedz to.
No, że nic nie złapałem.
Że nic nie złapałem, jestem gorszy od leszcza. Cienki jak żyleta, nie?
Oczywiście Andrzej troszeczkę przesadza. Tutaj mamy taką dziwną sytuację, jeżeli chodzi o stanowisko. Otóż, tam gdzie on rzuca 2 metry głębokości, tam gdzie ja rzucam 4, a to jest jedno stanowisko, idzie powiedzieć. A, że jest luty, piąty dokładnie dzisiaj, to ryba na głębszej wodzie siedzi i właśnie dlatego ja miałem jakieś tam wyniki, bo 3 leszcze i 2 liny, no a Andrzej, chociaż nie gadaj, bo też jakieś dziubania tam miałeś, nie zapał nic. Siedzimy jeszcze pół godziny, może to zmieni i nas zaskoczy.
Ja ci powiem tak.
Już dziurawe to jest.
Nie wiem, czy w Czechach, ale w Polsce łapanie raków jest zabronione. Ja się przerzucam na raki albo na kraby. Może mi to lepiej wyjdzie niż wędkarstwo.
A to jest taki, widzisz, zrobił sobie takie zamykanie. Tu, o, jest taki kusol. Widzisz to? Takie zamykanie, co zrobił tutaj? O, i wrzuca do wody. Daje tam żarcie, chyba na raki to jest. Może. Nie wiem, albo na węgorze.
A może na węgorze.
Andrzejku, kochany mój, nie zapomnij o melisie. <laughs> Zapomniałeś, że masz meliskę pić. Nie denerwuj się, mój przyjacielu. Dzisiaj ja zapałem, jutro ty. Proszę.
Widzicie? Mówiłem na początku wędkowania, jak ten skutkuje. Znowu Domin wygrał. Nie będę się złościł, nie.
Napij się, napij się.
Będę miał meliskę.
A ja idę zacinać, bo mi tam coś bierze.
Chłopie, taki zaber miałem, że mi wędkę wciągło.
<laughs> Chyba wiatr. Szału nie było, ale trzy piękne zimowe leszcze są złapane. I tak jesteśmy zadowoleni z Andrzejem, bo spodziewaliśmy się zera, naprawdę. Na tej wodzie, mówię zimą, możemy nic nie złapać. Największy jest ten. Jako pierwszy wróci do wody. Szybciutko. Pyk. I te dwa. Następnym razem z Andrzejem tutaj sobie zrobimy zawody na baciki. Bo stwierdziliśmy, że jak są takie ładne ryby, ładne leszcze i liny. I wiemy, że karpie są, bo wierzę Andrzejowi, że je złapał, chociaż ich nie widziałem. Wierzę mu, wierzę. I przyjdziemy sobie tutaj na baciki, mówi, jak będzie pogoda. Mówi Dominik, wiosna. Siadniemy se po staremu, czyli baty i między sobą sparring. Ja lubię sparingi wędkarskie, więc jestem za Andrzeju. Przyjedziemy tu jeszcze.